Sprzęt niezbędny do ochrony wód oraz walki z kłusownikami trafił do Społecznej Straży Rybackiej z powiatu płockiego. Dwie łodzie oraz samochód terenowy marki Nissan do dyspozycji Koła Miejskiego 115 w Płocku Polskiego Związku Wędkarskiego przekazał wójt gminy Słupno Marcin Zawadka.
Do tej pory nie udawało mi się w jakiś sposób skuteczny pomóc wędkarzom, ale jak to się mówi, wędkarz jest cierpliwy i nagroda przychodzi po czasie. Więc teraz z wielką przyjemnością mam zaszczyt przekazać tutaj dzięki wspólnemu zaangażowaniu ten sprzęt, który będzie służył wędkarzom i mam nadzieję też będzie powodował, że na terenie naszej Wisły od Płocka do co najmniej Białobrzegów wędkarze, ci, którzy w sposób legalny łapią rybę, będą mogli czuć się bezpiecznie i będzie pomagał nam w walce z kłusownikami. Także ze swojej strony cieszę się, że mogłem wesprzeć w ten sposób koło wędkarskie 115 i miejmy nadzieję, że to jest początek dobrej współpracy między gminą Słupno a wędkarzami.
To sprzęt, który pomoże nam w codziennej pracy, mówił w rozmowie z nami komendant Społecznej Straży Rybackiej.
Będzie nam pomagał w naszej działalności, to znaczy zwalczaniu kłusownictwa, ochrony wód, sprawdzanie, czy nie ma jakichś zanieczyszczeń rzek naszych jezior. No, bardzo nam potrzebny, bo mamy małe środki finansowe. Wszystko, co ktoś nam, tak powiem, przekaże, daruje, z chęcią przyjmujemy.
Dwie łodzie, samochód, przyczepa i silnik trafią do Płocka, Gąbina i w części zastąpią stary, wysłużony sprzęt. Dla niej język angielski nie ma tajemnic. Iga Cybulska, uczennica klasy czwartej ze szkoły w Święcieńcu, wygrała ogólnopolską olimpiadę OLIMPUS. Wcale nie było łatwo, wspomina Iga.
Była skomplikowana, była trudna, bardzo była trudna, ale rozumiałam, o co w niej chodzi, bo przygotowała mnie do tego moja siostra cioteczna, moja najlepsza pani od angielskiego i moja siostra rodzona.
Jak sama przyznaje, była bardzo szczęśliwa, gdy dowiedziała się, że wygrała.
Byłam bardzo, bardzo szczęśliwa. Skakałam jakby do sufitu.
Iga szóstkę z angielskiego już ma, ale jak przyznaje pani Marzena, nauczycielka angielskiego, jest bardzo dumna ze swojej uczennicy.
My z Igą przygotowywałyśmy się do tej olimpiady od początku roku. W związku z tym my też nie mieliśmy takiej świadomości, że zajmie pierwsze miejsce. Także rzeczywiście duże zaskoczenie i duma.
W konkursie z języka angielskiego wzięło udział 4600 osób, a właśnie Iga była najlepsza w kraju i zajęła pierwsze miejsce. Iga, jak sama przyznaje, bardzo lubi się uczyć języka, chciałaby zostać aktorką. Trzymamy kciuki za spełnienie marzeń i gratulujemy zwycięstwa.
Gmina Słupno ma nowe studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego. To jeden z ważniejszych dokumentów, jakie przegłosowali radni na ostatniej sesji.
Pokrótce dla mieszkańców gminy będzie oznaczało to, że jeśli wojewoda już zaakceptuje ten dokument, to będziemy mogli przystąpić jako gmina do sporządzenia nowych miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Jak wiemy, tych planów obecnie jest 130 obowiązujących na terenie gminy, a dążymy do takiej sytuacji, żeby każda miejscowość, każdy obręb w zasadzie ewidencyjny miał swój plan zagospodarowania przestrzennego odrębny dla każdej miejscowości. Chcemy, aby te nowe plany były bardziej dostosowane do oczekiwań mieszkańców, tych również, którzy chcą się dopiero sprowadzić i wybudować dom w gminie Słupno, ponieważ te plany, które teraz obowiązują, jakby nie są dostosowane do obecnych trendów, do obecnej mody.
Ponadto podczas majowej sesji radni podjęli uchwałę w sprawie ustalenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od września 2019, a także wysokość świadczeń dla bezrobotnych za wykonywanie prac społecznie użytecznych. Coraz cieplej, coraz bliżej wakacje. To czas, by wolne chwile spędzić m.in. nad wodą. W stanicy wodnej Flis rozpoczęto właśnie kolejny sezon. Tradycyjnie rozpoczęto go podniesieniem bandery. To miejsce to takie nasze małe Mazury, przyznaje wójt gminy.
To jest piękne miejsce, rzeczywiście urzekające i mam nadzieję, że będzie zyskiwało popularność, że coraz więcej osób, które szukają takiego odpoczynku nad wodą, będą odkrywały to miejsce. Tym bardziej, że jest na trasie też łączącej miasto Płock, bo można wzdłuż wału wybrać się na rowerze i zobaczyć, jak pięknie ta przystań z każdym rokiem ulega modernizacji. Nie ukrywam, że cieszę się bardzo, że jestem w Stowarzyszeniu Wodniaków Flis. Jestem od wielu lat i mogę tutaj uczestniczyć w kolejnym już otwarciu sezonu.
Jak zapewnia prezes Wodniaków, atrakcji w tym sezonie nie zabraknie i każdy znajdzie coś dla siebie.
W najbliższym czasie będzie Dzień Dziecka, później będą Wianki Wiślane, później będą Dni Wodniackie dla młodzieży i dla starszych. Później będzie impreza, wyścigi kajakowe o Puchar Wójta Gminy Słupno i Puchar Prezesa.
Obecnie Stowarzyszenie Wodniaków Flis liczy ponad 100 członków. Wszystkim życzymy stopy wody pod kilem.